Się, że w swoim wystąpieniu tradycyjnie, korzystając z tej okazji, że to jest największe wasze roczne zebranie walne i największe grono, podzielę się informacjami, jakie miały miejsce w naszym powiecie i wrócimy do zadań, do spraw, które też tyczą się waszej jednostki. W ubiegłym roku zanotowano siedemset pięćdziesiąt jeden zdarzeń, był to spadek o piętnaście procent. Natomiast było w tym sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt osiem pożar, sto osiemdziesiąt pięć pożarów, w tym pięćset pięćdziesiąt miejscowych zagrożeń i znaczna zwyżka z trzech do szesnastu alarmów fałszywych. Do zdarzeń w ogóle wyjeżdżano w naszym powiecie co jedenaście godzin, z czego do pożarów co czterdzieści siedem godzin, do miejscowych zagrożeń co piętnaście godzin i do alarmów fałszywych co dwadzieścia dwa dni. Na gminie Ostrowite odnotowano szesnaście pożarów, pięćdziesiąt sześć miejscowych zagrożeń, nie było fałszywych alarmów i w sumie siedemdziesiąt dwa zdarzenia. Piąty wynik w powiecie. Nie jest to statystyka wprawdzie niechlubna, ale, ale też jest prowadzona. E, ilość wyjazdów potwierdzam przez jednostkę O S P Ostrowite, natomiast Kąpiel jedenaście razy, Kosewo dwa razy, Szyszłowo pięć, Jarotki jeden i Gostyń nie był w ubiegłym roku przy zdarzeniach. Osób poszkodowanych przy zdarzeniach mieliśmy jeden wypadek śmiertelny przy pożarze i rannych sześć osób. Przy miejscowych zagrożeniach było dwanaście wypadków śmiertelnych, sto dwadzieścia osób rannych. Państwowa Straż i Ochotnicza Straż Pożarna udzieliła pomocy przy pożarach w sumie siedem razy pomocy medycznej, a przy miejscowych zagrożeniach sto trzydzieści dwa razy. W ubiegłym roku odbyło się szereg ćwiczeń na obiekcie, było tu wspomniane przez prezesa, jakie uczestniczycie, szczególnie Krajowy System O S P Ostrowite. Próbujemy sami wybierać obiekty, jak i również obiekty zaproponowane przez komendantów gminnych i według potrzeb na terenie gminy przez innych prezesów czy naczelników. Jedno z większych ćwiczeń na pewno było w jednostce wojskowej, gdzie trzy powiaty brały udział i czwarta Szkoła Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej, jak i również sukcesywne, cykliczne na akwenach wodnych. W związku z tym, że właśnie jak było wspomniane, największa dotacja w tamtym roku była dla waszej jednostki, bo uważam, że się należała szczególnie wraz z O S P Powidz, dlatego że no, trzeba jakby było dalszy etap Jakby prowadzić i zakończyć wyposażenie w ratownictwie wodnym. Na dziewięćdziesiąt parę tysięcy, które miałem do dyspozycji na krajowy system, w sumie na dwie jednostki było przeznaczonych pięćdziesiąt dwa tysiące. W tym roku nie mam zamiaru jakby robić jakiejś tutaj dyskryminacji. Jeżeli będzie właśnie po kontrolach gotowości bojowej się okazuje przeprowadzoną przez Państwową Straż i wnioskach, te dotacje właśnie tak są przydzielane, czyli zdecydowanie jest uzupełnienie braków w sprzęcie, który jest nieodzowny, czy to do celów gaśniczych, czy to do celów ratownictwa drogowego, czy wodnego. W tamtym roku dwanaście tysięcy właśnie dostaliśmy dodatkowych środków finansowych komendanta wojewódzkiego na poprawę bezpieczeństwa na akwenach wodnych. Na pięć powiatów Wielkopolsce mieliśmy właśnie największą dotację, którą rozdzieliłem i jeszcze z naszej, czy z mojej puli zwiększyłem. W tym roku w sumie wielkość tej dotacji na powiat może być podobna. Otóż z czego to wynika? Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej jakby prosił parlament o to, żeby przez trzy kolejne lata, a ten rok ma być ostatnim, zasilił znaczne środki finansowe Państwową Straż Pożarną w uzupełnieniu właśnie w sprzęcie, czy to właśnie powodziowym, które miały miejsce kilka lat temu, czy ratownictwie wodnym, technicznym i, i gaśniczym. Były braki w aparatach powietrznych, były braki w sprzęcie hydraulicznym, braki w pompach wodnych do wody zanieczyszczonej i ten rok jest ostatnim tak dużo, dużej kwocie finansowej. Średnio na jednostkę, bo mamy siedem w powiecie, przypada około piętnaście tysięcy, z czego no nie zawsze. Były jednostki w tamtym roku, że dostały tylko cztery i pół tysiąca, bo były akurat, nie miały braków, były najlepiej doposażone, więc jeszcze dokupiły sprzęt, który uznały za stosowny. I w tym roku będzie podobna polityka i komendant główny po tym roku ma się rozliczyć z parlamentem z tych dotacji i z obietnic, które złożył, czy wszystko zostało uzupełnione. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, a myślę, że zajdzie, bo od tamtego roku, od kwietnia, mamy jakby nowe obowiązki przypisane w zakresie podstawowym. Państwowa Straż i Ochotnicza. Jest to ratownictwo wysokościowe i ratownictwo poszukiwawczo-ratownicze. Do tej pory mamy gaśnicze, techniczne, medyczne, chemiczno-ekologiczne, a dość, doszło nam jeszcze wysokościowe i poszukiwawczo-ratownicze, więc i ja jako komendant powiatowy szukam środków finansowych na nowy samochód, na nowy sprzęt, jak i również w zakresie podstawowym ochotnicze straże pożarne w krajowym systemie. Dlatego też zorganizowałem szkolenie dla O S P Krajowego Systemu w tamtym roku. Ściągnąłem jednostkę Państwowej Straży Pożarnej z Poznania ratownictwa wysokościowego, no żeby po prostu uświadomić, jaki sprzęt powinniśmy mieć w jednostkach, żeby podjąć podstawowe działania ratownicze, takie, takie same jak mamy podstawowe w zakresie ratownictwa wodnego.